Siema, Kingaq21 prezentuje Prpo. Brutalność.
MTCB.
Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Yo, yo. Yo, yo. As. Lubię ciebie, as. Nie wiem, o co ci chodzi, ja gram sobie asem na arence. Nie wiem, o co ci chodzi dzisiaj. Dzisiaj napiję się coli. Nie wiem, co zrobić na kolejny dzień, ale może coś zrobię, ja nie wiem, o co ci chodzi. Ty jesteś jak ten, jak ten, boli, boli, boli dupa. Nie wiem, o co ci chodzi. Policja mi mówi: idzie pani do więzienia, a ja mówię: za co? A oni odpowiadają: za rap, rap, rap. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Yo, yo. Tak, mój beat leci tak na trapstarze. Nie wiem, o co ci chodzi, dzisiaj zrobię beat, zapoznam ciebie z nim. Nawet jeżeli ty zrobisz taki rym rym, nie wiem, o co ci chodzi. Po prostu leci za mną, jakbyś był zbity. Albo może jakiś inny. Piję Grimace Shake'a, mi się nic po nim nie dzieje.
MTCB.
Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Moja brutalność jest taka wielka. Uważaj na mój hit, bo wtedy cię nie ma. Yo, yo. Siema, Kingaq21 prezentuje Prpo.